Ojciec Pio z Pietrelciny, jeden z najbardziej ukochanych świętych XX wieku, był kimś więcej niż tylko prostym księdzem. Był prawdziwym wojownikiem duchowym, człowiekiem obdarzonym mistycznymi darami, takimi jak stygmaty, bilokacja i rozeznanie duchów. Ale przede wszystkim był przykładem niezachwianej wiary pośród duchowych bitew, z którymi zmagał się przez całe życie. Dla ojciec Pio życie nie było drogą wygody, ale polem bitwy. Mówił, że diabeł jest jak wściekły pies na łańcuchu, jeśli się do niego nie zbliżysz, nie ugryzie cię. Ta metafora dobrze podsumowuje jego pogląd na zło. Jest ono realne, czai się, ale można go uniknąć dzięki czujności, modlitwie i życiu sakramentalnym. Według ojciec Pio walka duchowa toczy się codziennie. Podkreślał, że w życiu duchowym nie ma neutralności. Albo człowiek kroczy z Bogiem, albo jest podatny na ataki wroga. Jego nauki są bezpośrednim ostrzeżeniem dla tych, którzy żyją w duchowym komforcie, wierząc, że wystarczy być dobrym, aby być chronionym. Mówił również, że kto się modli, ten się zbawia, kto się nie modli, ten się potępia, podkreślając zasadniczą rolę modlitwy jako tarczy przed złymi wpływami. Ojciec Pio nie tylko głosił te prawdy, ale także nimi żył. Walczył z pokusami, cierpieniami oraz widzialnymi i niewidzialnymi atakami duchowymi, zawsze ufając miłosierdziu Bożemu. W tym filmie omówimy 7 postaw i zachowań, które według duchowości Ojciec Pio otwierają drzwi złu w życiu człowieka. Niektóre z nich są dobrze znane. Inne pozostają niezauważone w codziennym życiu, ale wszystkie stanowią realne zagrożenie dla duszy. Dla Ojciec Pio modlitwa była najpotężniejszą bronią przeciwko złu. Często mawiał: modlitwa jest najlepszą bronią, jaką posiadamy, kluczem, który otwiera serce Boga. Kiedy człowiek przestaje się modlić, osłabia swoją więź z Bogiem i staje się duchowo podatny na ataki. Modlitwa nie jest tylko religijną formalnością, jest aktem walki. To w niej szukamy siły, duchowej jasności, rozeznania i ochrony. Brak modlitwy jest natomiast jak wkroczenie na wojnę bez broni. Duchowy wróg, którego ojciec Pio wyraźnie dostrzegał, wykorzystuje duszę, która się nie modli, ponieważ traci ona poczucie obecności Boga i łatwiej ulega pokusom. Ojciec Pio kładł szczególny nacisk na modlitwę różańcową. Nazywał Maryję niszczycielką wszelkiego zła i mawiał: kochajcie dziewicę i sprawcie, by ją kochano, odmawiajcie zawsze różaniec. Dla niego różaniec nie był pustą powtórką, ale duchowym łańcuchem, który odpiera zło i przyciąga obfite łaski. Ponadto przypominał, że modlitwa musi być stała, nawet w chwilach duchowej posuchy. Wiele osób rezygnuje z modlitwy, gdy nic nie czują. Ojciec Pio ostrzegał przed tym, najpotężniejsza modlitwa to właśnie ta, którą odmawia się z wysiłkiem, z wiarą, nawet bez pociechy.
Radził również, aby dzień zamienić w nieustanną modlitwę, ofiarować Bogu pracę, cierpienia, codzienne gesty. W ten sposób dusza pozostaje w stanie łaski, chroniona przed atakami zła. Jeśli więc czujesz, że twoje życie jest duchowo niestabilne, pierwszym krokiem jest powrót do modlitwy. Zacznij powoli, ale stanowczo. Modlitwa Ojciec Nasz, Zdrowaś Maryjo, chwila ciszy z Bogiem to już broń duchowa. Nałogi i niewyznane grzechy Ojciec Pio miał szczególny dar. Potrafił dostrzec grzechy ludzi, zanim jeszcze je wyznali. Wiele relacji pokazuje, że zwracał uwagę penitentom, którzy próbowali ukryć swoje grzechy lub pominąć ważne szczegóły. Dla niego spowiedź była świętym aktem uzdrowienia prawdy i duchowego wyzwolenia i nie można było jej dokonywać niedbale lub kłamstwem. Życie w grzechu, zwłaszcza gdy grzechy są ukrywane lub ignorowane, otwiera niebezpieczną duchową lukę. Niewyznany grzech podsyca dumę, poczucie winy i separację duszy od Boga. Ojciec Pio mawiał, że grzech jest prawdziwą chorobą duszy i że tylko poprzez szczerą i skruszoną spowiedź można przywrócić wewnętrzny spokój. Zdecydowanie zwalczał również nałogi. Nałogi takie jak pożądliwość, duma, duchowe lenistwo, nadmierne spożywanie alkoholu, obżarstwo, a nawet uzależnienie od pustych rozrywek były przez niego postrzegane jako formy duchowego zniewolenia. Nałóg odbiera duszy wolność, a ten brak kontroli otwiera przestrzeń dla złych wpływów. Ojciec Pio nazywał spowiedź kąpielą duszy i zalecał, aby odbywała się ona często. Nie tylko w przypadku poważnego grzechu, ale jako forma ciągłego oczyszczenia duchowego. Postrzegał konfesjonał jako pole bitwy, na którym dusza była ratowana z rąk zła. Ważnym szczegółem jest to, że ojciec Pio zawsze nalegał na prawdziwą skruchę. Spowiedź bez zamiaru zmiany jest ryzykowna. Zło wykorzystuje powierzchowne spowiedzi, w których nie angażuje się serce. Prawdziwe przebaczenie przychodzi, gdy istnieje szczerość i pragnienie nawrócenia. Jeśli zmagasz się z nałogami lub nosisz w sobie niewyznane grzechy, pamiętaj, że pierwszym krokiem do zamknięcia tej bramy zła jest pokorne przyjęcie sakramentu pojednania. Nie ma znaczenia, jak poważny był błąd, dla Boga poprzez spowiedź zawsze istnieje przebaczenie. Jak mawiał ojciec Pio, miłosierdzie Boże jest nieskończone dla tych, którzy szczerze żałują. Praktyki okultystyczne i przesądy. Ojciec Pio był surowym krytykiem wszelkich praktyk związanych z okultyzmem. Dla niego działania te nie były nieszkodliwą zabawą, ale prawdziwymi drzwiami otwartymi dla zła.
Stanowczo ostrzegał: diabeł wkracza tam, gdzie Bóg jest odsuwany na bok. Praktyki takie jak spirytyzm, konsultacje z medium, czytanie z 700 kart tarota, astrologia, zaklęcia i używanie amuletów idealnie wpisują się w tę rzeczywistość. Wiele osób z powodu ignorancji lub ciekawości angażuje się w te rzeczy, szukając szybkich rozwiązań swoich problemów. Jednak to, co wydaje się duchową pomocą, w rzeczywistości jest niewidzialną więzią, która przywiązuje duszę do negatywnych wpływów. Ojciec Pio wyraźnie dostrzegał szkody wyrządzane przez te praktyki i nie wahał się nakłaniać wiernych do natychmiastowego porzucenia ich. Przesądy były dla niego również oznaką braku prawdziwej wiary. Wiara w mistyczną moc przedmiotów, używanie talizmanów lub wykonywanie rytuałów na szczęście to postawy świadczące o braku zaufania do opatrzności boskiej. A według ojciec Pio, tam gdzie pojawiają się wątpliwości co do Boga, pojawia się miejsce dla działania wroga. Ostrzegał również, że nawet pozornie nieszkodliwe zabawy, takie jak zabawa z kubkiem lub korzystanie z horoskopów, mogą stać się punktami kontaktu ze złem. Dusza, otwierając się na te praktyki, oddala się od światła Bożego i przyciąga przeciwne wpływy duchowe. Ojciec Pio zawsze zalecał używanie prawdziwych sakramentaliów, wody święconej, błogosławionych medalików, różańca. Wyraźnie jednak podkreślał, że moc nie tkwi w samym przedmiocie, ale w wierze, jaką człowiek pokłada w Bogu poprzez nie. Mówił: korzystaj z duchowych środków, które daje ci Kościół. Unikaj wszystkiego, co nie podoba się Panu. Duma i brak pokory wśród największych duchowych niebezpieczeństw wskazanych przez ojciec Pio, duma zajmuje centralne miejsce. Mówił, że duma jest jak dym, który zaślepia duszę, uniemożliwiając jej dostrzeżenie prawdy o sobie samej i o Bogu. Według niego tam, gdzie brakuje pokory, zło znajduje podatny grunt do zasiania zamętu, próżności i duchowego buntu. Ojciec Pio nauczał, że pokora jest podstawą wszystkich cnót. Bez niej nie ma rozwoju duchowego, ponieważ duma sprawia, że dusza wierzy, iż nie potrzebuje pomocy, ryzykuje osądzanie innych i opiera się korekcie. Ta niechęć do skruchy i posłuszeństwa otwiera drzwi do oddalenia się od Boga i zbliżenia się do sił zła. Często duma objawia się w subtelny sposób, w potrzebie bycia w porządku, w ciągłym porównywaniu się z innymi, w duchowej próżności, a nawet w fałszywej pokorze, tej postawie, która wydaje się skromna, ale w głębi duszy szuka pochwał lub uznania. Ojciec Pio przypominał, że nawet aniołowie upadli z powodu dumy i że diabeł żywi się tym uczuciem. Ostrzegał wiernych, aby stale czuwali nad swoimi myślami i postawami, ponieważ duma może przeniknąć nawet do dobrych uczynków, gdy są one wykonywane dla pozoru lub dla pochwał.
Z drugiej strony był on żywym przykładem pokory. Pomimo niezwykłych darów, którymi posiadał, żył w prostocie, odrzucał pochwały i wszystko przypisywał łasce Bożej. Mówił: jestem tylko biednym zakonnikiem, który się modli. Jego życie charakteryzowało się posłuszeństwem, milczeniem w obliczu krytyki i akceptacją cierpienia, wyraźnymi oznakami pokornej duszy. Aby zwalczać dumę, ojciec Pio zalecał trzy rzeczy: nieustanną modlitwę, częstą spowiedź i codzienne ćwiczenia pokory. Uznanie własnych błędów, dziękowanie zamiast wychwalania się i ciche służenie innym to praktyki, które utrzymują serce we właściwym miejscu. Zaniedbywanie mszy świętej i sakramentów ojciec Pio miał poruszające zdanie, które dobrze podsumowuje znaczenie mszy. Świat mógłby lepiej funkcjonować bez słońca niż bez mszy świętej. Dla niego uczestnictwo w Eucharystii nie było tylko niedzielnym obowiązkiem, ale żywotną potrzebą duszy. Zaniedbywanie mszy i sakramentów jest, zgodnie z jego duchowością, jednym z najniebezpieczniejszych sposobów otwierania przestrzeni dla zła. Msza jest momentem, w którym ofiara Chrystusa na krzyżu staje się obecna. Kiedy ktoś ją porzuca, traci największy akt duchowej ochrony dostępny na ziemi. Ojciec Pio przeżywał każdą celebrację z głębokim szacunkiem, często wpadając w ekstazę podczas konsekracji. Wyraźnie dostrzegał nieskończoną wartość Eucharystii i duchowy ból tych, którzy ją lekceważyli. Oprócz mszy świętych niezbędne są również inne sakramenty. Chrzest, spowiedź, bierzmowanie, małżeństwo, namaszczenie chorych i święcenia kapłańskie są kanałami łaski ustanowionymi przez Chrystusa. Ojciec Pio ostrzegał, że zaniedbując te środki zbawienia, dusza staje się podatna na pokusy i złe wpływy. Szczególnie spowiedź była centralnym elementem jego misji. Spędzał godziny na spowiadaniu i mawiał, że dusza, która się nie spowiada, umiera duchowo. Dla niego spowiedź była jak odnowienie duszy, odzyskanie sił i ochrona przed pułapkami wroga. Problem polega na tym, że wiele osób szuka sakramentów tylko w sytuacjach ekstremalnych, chorobie, stracie lub kryzysie. Ojciec Pio ubolewał nad takim zachowaniem i mówił, że wiara nie może być traktowana jako ubezpieczenie na wypadek sytuacji awaryjnej. Wytrwałość w życiu sakramentalnym jest tym, co utrzymuje duszę w stanie łaski i komunii z Bogiem. Zaniedbywanie mszy świętego z powodu lenistwa lub rozproszenia uwagi sprawami tego świata jest wyraźnym znakiem słabości duchowej, a zło wykorzystuje te luki, aby oddalić człowieka od wiary. Ojciec Pio nalegał: często korzystajcie z sakramentów, są one pokarmem i tarczą duszy.
Negatywne wpływy i towarzystwo. Ojciec Pio był bardzo bezpośredni, mówiąc o otaczających nas wpływach. Mówił, że tak jak dym przenika nasze ubrania, a my tego nie zauważamy, tak samo złe towarzystwo i środowiska obciążone duchowo stopniowo zanieczyszczają duszę. Tego rodzaju wpływy mogą być jedną z najcichszych i najniebezpieczniejszych bram, przez które zło wkracza w życie człowieka. Często zło nie objawia się w skandaliczny sposób, ale przenika poprzez toksyczne przyjaźnie, treści, które konsumujemy, rozmowy, które prowadzimy oraz środowiska, w których obecność Boga jest ignorowana lub wyśmiewana. Ojciec Pio ostrzegał, że ciągłe przebywanie w otoczeniu osób, które żyją z dala od Boga i mają negatywny wpływ na nasze postawy, może pociągnąć duszę do grzechu, nawet jeśli dzieje się to stopniowo w sposób prawie niezauważalny. Zachęcał wiernych do pielęgnowania duchowo zdrowych przyjaźni, które budują, zachęcają do modlitwy, spowiedzi i miłosierdzia. Mówił, że powinniśmy mieć odwagę oddalać się od sytuacji, środowisk lub relacji, które oddalają nas od Boga. Może to oznaczać zmianę kręgu przyjaciół, zmianę rodzaju rozrywki, którą konsumujemy, a nawet milczenie w rozmowach, które nie budują. Czy kiedykolwiek czułeś, że coś blokuje twoje życie? Czy kiedykolwiek miałeś wrażenie, że walczysz z rzeczami, których nie widzisz, ale które wyraźnie cię przygnębiają? Jeśli tak, ten film może zmienić twoją rzeczywistość. Dzisiaj poznasz trzy słowa ujawnione przez Ojciec Pio, jednego z największych świętych współczesnej historii, które według niego mają moc złamania każdej klątwy. Aby jednak zrozumieć, dlaczego te słowa mają tak wielką moc, musisz najpierw poznać postać Ojciec Pio i dowiedzieć się, dlaczego wszystko, co mówił, miało tak wielką duchową moc. Obejrzyj film do końca. Zrozumiesz, dlaczego te słowa mogą być kluczem do twojego duchowego wyzwolenia. Ojciec Pio z Pietrelciny nie był zwykłym człowiekiem. Od dzieciństwa wykazywał niezwykłe oznaki duchowości. Widział anioły i rozmawiał z nimi, doświadczał ekstazy podczas modlitwy, a już w bardzo młodym wieku wiedział, że jego droga jest całkowicie poświęcona Bogu. Przez całe życie był znany ze swoich rzadkich i nadprzyrodzonych darów, takich jak bilokacja, czytanie dusz, uzdrawianie duchowe i, co najbardziej imponujące, stygmaty Chrystusa, rany na dłoniach, stopach i boku, które nosił przez ponad 50 lat.
Tysiące ludzi przybywało do San Giovanni Rotondo, aby się mu wyspowiadać. Często ojciec Pio wyjawiał ludziom grzechy, o których nawet nie wspomnieli, dając jasno do zrozumienia, że to nie on mówi, ale sam Duch Święty działający przez niego. Każda rada, każda wskazówka, każde jego słowo wydawało się trafiać prosto do serca słuchających go osób. I nawet dzisiaj, dziesiątki lat po jego śmierci, jego nauki nadal zmieniają życie ludzi na całym świecie. Ale dlaczego ma to dla ciebie znaczenie teraz? Ponieważ te trzy słowa, które ujawnił, nie są magiczną formułą. Są one duchowym kluczem, bronią przeciwko złu, potwierdzoną przez świętego, który żył w głębokiej komunii z Bogiem i codziennie stawał w obliczu widzialnych i niewidzialnych bitew duchowych. Ojciec Pio wiedział, że zło istnieje, że wróg działa, ale wiedział też, co neutralizuje wszelki zły wpływ. Aktywna i świadoma wiara. Dlatego każde jego zdanie było czymś więcej niż nauką, było tarczą. Trzy słowa, które ujawnił, pochodzą z tego miejsca duchowej mocy i kiedy są używane z wiarą, mogą całkowicie zmienić bieg twojego życia. Zrozumiesz, dlaczego słowa mają duchową moc, jakie to są słowa i jak ich używać, aby przełamać wszelkie klątwy, które na ciebie wpływają. Jeśli czujesz, że coś musi się zmienić, oglądaj dalej. To, co nastąpi za chwilę, może być dokładnie tym, czego potrzebuje twoja dusza. W wierze katolickiej słowa nie są tylko dźwiękami lub frazami wypowiedzianymi w próżni, niosą one prawdziwą duchową moc. Dlatego w całej historii Kościoła święci, papieże i doktorzy wiary zawsze ostrzegali przed tym, co się mówi, a jeszcze bardziej przed tym, jak się to mówi. Sam Jezus Chrystus dał nam tego najlepszy przykład. Uzdrawiał słowami, wyzwalał ludzi słowami. Pokazuje nam to często ignorowaną rzeczywistość. Istnieje wymiar duchowy, który odpowiada na to, co wyznajemy z wiarą. Ojciec Pio głęboko to rozumiał. Jako spowiednik i kierownik duchowy codziennie widział duchowe skutki słów. Prosta modlitwa płynąca z serca miała moc przywrócenia zagubionej duszy. Jednocześnie ostrzegał przed niebezpieczeństwami słów wypowiedzianych z nienawiścią, urazą lub rozpaczą, ponieważ one również otwierają duchowe drzwi na wpływ zła. W tradycji katolickiej modlitwa jest najlepszym przykładem mocy słów w walce duchowej. Modlitwa Pańska, Zdrowaś Maryjo, Credo, modlitwa świętego Benedykta, wszystkie one są duchowymi deklaracjami, które wygłoszone z wiarą działają jak duchowe miecze. Nie bez powodu świętego Paweł napisał w liście do Efezjan 6, że powinniśmy używać miecza ducha, którym jest Słowo Boże, jako jednej z broni przeciwko siłom zła.
A ta walka jest prawdziwa. Kościół naucza, że zło nie jest tylko symboliczne, jest ono duchową, aktywną rzeczywistością, która stara się odwrócić, osłabić i zniszczyć wiarę ludzi. Przekleństwa, zazdrość, negatywne słowa, klątwy. Wszystko to działa w świecie duchowym. Ale tak jak zło może być aktywowane słowami, tak samo dobro może być wyzwolone słowami wiary i prawdy. W tym momencie trzy słowa ujawnione przez ojciec Pio nabierają sensu. Wiedział on, że pewne słowa wypowiedziane z wiarą i zrozumieniem mają moc przełamania duchowych łańcuchów, zniweczenia złych uczynków i przywrócenia duszy. Nie dlatego, że są one magiczną formułą, ale dlatego, że niosą ze sobą wieczną prawdę, potwierdzoną przez Chrystusa i wzmocnioną modlitwą. Dotarliśmy do sedna tego filmu, momentu, w którym ujawniamy trzy słowa, które ojciec Pio wskazał jako wystarczająco potężne, aby przełamać każdą klątwę. Zanim jednak po prostu powiemy, jakie to słowa, należy zrozumieć, dlaczego działają i jaka postawa duchowa jest potrzebna, aby przyniosły one owoce w naszym życiu. Ojciec Pio nigdy nie był człowiekiem pustych mistycyzmów ani przesądów. Był głęboko zakorzeniony w doktrynie Kościoła, a wszystko, co mówił, wynikało z lat modlitwy, cierpienia i doświadczeń ze światem duchowym. Rozumiał, że wiele osób cierpiało z powodu negatywnych wpływów duchowych, klątw, zazdrości, paktów, destrukcyjnych słów rzucanych pod ich adresem. Wiedział też, że wyzwolenie nieodmiennie wiązało się z ponownym połączeniem się z Bogiem poprzez żywą wiarę. W jednym ze swoich najbardziej poruszających nauk ojciec Pio ujawnił, że najpotężniejszymi słowami przeciwko wszelkim złym wpływom są Jezus, Maryja, ufam. To takie proste. Trzy krótkie słowa, ale o głębokim znaczeniu duchowym. Jezus, Maryja, ufam. Słowa te nie są magiczną formułą, są wyznaniem wiary. Zobacz, Jezus. Wzywając imię Jezusa, już przełamujesz wszelkie przekleństwa. Biblia mówi, że w imię Jezusa zgięło się każde kolano w niebie, na ziemi i pod ziemią. Flp 2:10. Imię Jezusa ma absolutną, niekwestionowaną moc. Jest to imię ponad wszystkimi imionami. Maryja. Wzywanie imienia Dziewicy Maryi oznacza prośbę o wstawiennictwo tej, która zmiażdżyła głowę węża. Maryja jest znienawidzona przez zło właśnie dlatego, że jest pokorna, posłuszna i całkowicie oddana Bogu. Kiedy wzywasz Maryję, wzywasz matczyną i niebiańską ochronę. Ufam. To słowo, które przypieczętowuje wyzwolenie.
Zaufanie Bogu jest tym, co uruchamia cud. To ono przełamuje łańcuchy strachu, niepokoju, wątpliwości, broni, której używa wróg, aby utrzymać ludzi w niewoli. Ojciec Pio mawiał, że prosta i szczera wiara jest potężniejsza niż jakikolwiek wyszukany rytuał. Te trzy słowa wypowiedziane z otwartym sercem w modlitwie, w bólu, strachu lub rozpaczy, są jak krzyk duszy, który dociera bezpośrednio do serca Boga. Potwierdzają one, że nie należysz do zła, ale do miłości Jezusa i opieki Maryi. Jeśli czujesz, że coś jest nie tak w twoim życiu duchowym, jeśli podejrzewasz klątwy, negatywne energie lub złe wpływy, spróbuj powtarzać z wiarą: Jezus, Maryjo, ufam. Powiedz to z serca. Powiedz to w modlitwie. Powiedz to po przebudzeniu i przed snem. Powiedz to, gdy czujesz się atakowany lub słaby. Te trzy słowa są jak duchowy miecz w rękach wierzącego. Teraz, gdy znasz już trzy słowa objawione przez Ojciec Pio, Jezus, Maryjo, ufam, nadszedł czas, aby zrozumieć, jak prawidłowo i skutecznie używać tych słów w codziennym życiu. Nie wystarczy tylko mechanicznie je powtarzać. Ich prawdziwa moc objawia się, gdy są wypowiadane z wiarą, świadomością i oddaniem. Słowa te są wyrazem całkowitego zaufania Bogu i wstawiennictwu Maryi. Używając ich, mówisz światu duchowemu: nie należę do strachu, zła ani rozpaczy. Należę do Jezusa i oddaję się pod opiekę Najświętszej Matki. Już samo to łamie potężne duchowe więzy. Oto praktyczne sposoby zastosowania tych słów w codziennej duchowości. Podczas modlitwy osobistej zarezerwuj chwilę swojego dnia. Może to być poranek lub wieczór przed snem i powtarzaj słowa modlitwy. Jezus, Maryjo, ufam. Mów powoli, z pełną uwagą. Wyobraź sobie, że słowa te są światłem wychodzącym z Twoich ust i otaczającym Twoje ciało i dom. Jeśli wolisz, pomódl się wcześniej różaniec lub Ojciec Nasz, aby przygotować ducha. W obliczu niepokoju, strachu lub bezsenności, jeśli w nocy odczuwasz niepokój, negatywne myśli lub niepokój, który wydaje się pojawiać znikąd, powtarzaj łagodnie: Jezu, Mario, ufam. To uspokaja serce, wzmacnia ducha i odpiera wszelkie ataki duchowe, które mogą próbować dotrzeć do Twojego umysłu. W przypadku podejrzeń o klątwy lub negatywne wpływy, jeśli czujesz, że Twoje życie utknęło w martwym punkcie, że relacje z innymi psują się bez powodu, że drzwi zamykają się w niewytłumaczalny sposób, powiedz z duchową mocą: Jezu, Mario, ufam Wam. Rób to codziennie.
Te słowa, wypowiedziane z wiarą, działają jak tarcza chroniąca przed złem. Używaj ich razem z sakramentami. Możesz powtarzać te słowa, zapalając poświęconą świecę, spryskując swój dom wodą święconą lub wykonując znak krzyża. Wzmacniają one duchowe działanie sakramentów i wzmacniają ochronę otoczenia. Siła tych słów tkwi w wierze, z jaką są wypowiadane, a nie w samym powtarzaniu. Nie jest to przesąd, jest to aktywna duchowość, świadoma i zakorzeniona w tradycji katolickiej. Ojciec Pio używał tych słów jako tarczy, a ty możesz zrobić to samo. Powtarzając je z otwartym sercem, oddajesz swoje życie w ręce Boga i pod opiekę Maryi.